Jeśli uważasz, że jedyną rzeczą, która doprowadza kobietę do szaleństwa, jest sześciopak lub gruby portfel, jesteś bardziej zagubiony, niż ci się wydaje. Ponieważ kobiece pragnienie nie rodzi się w łóżku, ale długo przedtem, w miejscu, którego większość mężczyzn nie ma odwagi nawet dotknąć. Prawda jest brutalna. Możesz mieć siłę, pieniądze, doświadczenie i nadal czuć, że brakuje ci wszystkiego, ponieważ nie chodzi o to, co robisz ze swoim ciałem, ale o to, co osiągasz, gdy wiesz, jak dotknąć tego, co naprawdę ma znaczenie. I nie, nie mówię tylko o pieszczotach. Mówię o dotknięciu duszy, umysłu, historii. Dzisiaj zdradzę ci 5 miejsc, które jeśli nauczysz się dotykać ich z intencją i bez strachu, obudzą w niej coś, o czym nawet nie wiedziała, że ma. Ale ostrzegam cię, ostatnie, siódme, jest tak potężne, że może na zawsze zmienić sposób, w jaki ją postrzegasz i sposób, w jaki ona patrzy na ciebie. Nazywam się Celia i jeśli odważysz się zostać, usłyszysz rzeczy, o których nikt inny nie odważy się ci powiedzieć. Ale bądź ostrożny, bo kiedy już to poznasz, nie będzie odwrotu. Naprawdę myślisz, że kobieta oddaje się za to, co widzi? Za twoje mięśnie, samochód, historię poświęceń? Nie, to robi na niej wrażenie tylko przez chwilę. Jeśli jednak chcesz dotknąć czegoś, co naprawdę ją porusza, czegoś, co sprawia, że zamyka oczy i myśli o tobie, nawet gdy cię nie ma, musisz przestać skupiać się na tym, co masz i zacząć kwestionować to, co robisz. Jesteś w pierwszym punkcie tego filmu i to nie przez przypadek, ponieważ prawdziwa mapa kobiecego pożądania nie znajduje się tam, gdzie myślisz. Przez dziesięciolecia mówiono ci, że droga do zdobycia kobiety zaczyna się od wyglądu, od posiadania więcej, od pokazania jej, że potrafisz, ale to tylko fasada. To, co ją budzi, co ją porusza, co ją łączy, jest ukryte znacznie głębiej. Nie chcę, żebyś ją mocno trzymał, jeśli twoje ramiona są puste. Nie chcę twoich prezentów, jeśli twoje spojrzenie jest zagubione. Mężczyzna, który wie, jak poruszać się między prześcieradłami, jest dla ciebie bezużyteczny, jeśli nie umie odczytać twojej ciszy. I tu właśnie tkwi pułapka, w którą wpada większość ludzi. Czy wierzysz, że kobiece pragnienie jest linearne, podstawowe, proste, podczas gdy w rzeczywistości jest labiryntowe, emocjonalne, głębokie? A jeśli nie zauważysz tego na czas, skończysz jak wielu innych, zdezorientowany, sfrustrowany, nie rozumiejąc, dlaczego ona nie reaguje już tak jak wcześniej. Wyobraź sobie następującą sytuację. Starszy mężczyzna, 63 lata, w separacji, spotyka kobietę, która patrzy na niego inaczej. Nie ocenia go po zmarszczkach ani siwych włosach. Patrzy na niego z głodem czegoś, czego nie wie, czy jeszcze ma. W tym momencie zamiera, ponieważ rozumie, że to nie jego ciało ona chce dotknąć, ale coś innego. Coś, czego on sam jeszcze nie odkrył.
I wiesz, co robi? Ukrywa się, udaje, że jest zajęty, że ma coś do zrobienia, ale w głębi duszy boi się. Boi się, że nie będzie wiedział, jak dotknąć tego, co naprawdę ważne. Boi się, że nie podoła temu zadaniu emocjonalnie. I to właśnie ten strach sprawił, że tak wielu mężczyzn pozostało samotnych, tęskniąc za więzią, której nie potrafią stworzyć. Powiem ci to wprost. Jeśli nie nauczysz się dotykać tego, co niewidzialne, emocjonalne, symboliczne, bez względu na to, ile razy ją przytulisz, ona nadal będzie czuła się samotna. Prawdziwa mapa pożądania nie znajduje się na jej biodrach, ani na jej ustach, ani na jej skórze. Jest w tym, jak sprawiasz, że czuje się, kiedy jej nie dotykasz. W tym, czy udaje ci się wejść w to miejsce, w którym ona przechowuje wszystko, czego nie mówi, czego sama nie potrafi wyjaśnić, ale czego nie może zignorować, kiedy to czuje. A jeśli myślisz, że jest już za późno, żeby się tego nauczyć, powiem ci, że się mylisz. Nigdy nie była to kwestia wieku, tylko przebudzenia. A jeśli tu jesteś i tego słuchasz, to dlatego, że część ciebie już wie, że to nie wystarczy, aby dotrzeć tam, gdzie chcesz, że potrzebujesz czegoś więcej, czegoś prawdziwego, czegoś głębokiego. A to coś zaczyna się od spojrzenia poza ciało, aby dotknąć tego, czego niewielu mężczyzn odważy się dotknąć. Jeśli pierwszy punkt otworzył drzwi, o których istnieniu wielu mężczyzn nawet nie wiedziało, drugi będzie dla ciebie jak lustro. Bo nie wystarczy wiedzieć, że kobiece pożądanie rodzi się w niewidzialnym świecie. Musisz nauczyć się grać nim z precyzją, bez strachu, bez emocjonalnej nieporadności. I dlatego dotarliśmy do drugiego kluczowego punktu tego filmu, którym jest szyja, niewidzialny przełącznik, który włącza twój umysł. Nie mówię tu o przypadkowym dotknięciu czy mechanicznej pieszczocie. Mówię o zrozumieniu, co to miejsce oznacza w twoim wewnętrznym świecie. Szyja jest granicą między rozumem a emocjami, między kontrolą a poddaniem się. Psychologicznie jest to obszar wrażliwości, nie tylko w sensie fizycznym, ale także symbolicznym. Kiedy kobieta pozwala ci dotknąć swojej szyi, nie oddaje ci swojego ciała, oddaje ci kontrolę. Mówi ci tam, wrażliwa. A jeśli nie rozumiesz, jak wielkie znaczenie ma to gest, stracisz ją. Starożytni stoicy twierdzili, że nie chodzi o kontrolowanie innych, ale o kontrolowanie siebie. Tutaj ma to zastosowanie z całą swoją siłą, ponieważ większość mężczyzn, dotykając wrażliwego miejsca, takiego jak szyja, robi to z pochopnego pragnienia, z potrzeby osiągnięcia czegoś więcej, jakby była to stacja pośrednia na drodze do przyjemności. To duży błąd.
Kobieta to zauważa. Zwróć uwagę na swoje intencje. Zwróć uwagę, czy działasz z niepokoju, czy z obecności. Czy jesteś tam, aby prowokować, czy nawiązać kontakt. I uwierz mi, kiedy robisz to źle, ona się zamyka. Mówię ci to bez upiększania. Ten, kto niezdarnie dotyka szyi, skazany jest na pozostanie poza jej emocjonalnym światem. Pomyśl o tym. Ile razy dotknięto cię w szyję i poczułeś, że aktywowało się coś poza ciałem? Jest ku temu powód. Szyja to obszar, w którym gromadzi się napięcie, stres i niewypowiedziane rzeczy. A kiedy ktoś dobrze ją gra, nie tylko koi, ale i wyzwala. To samo dzieje się z nią. Jeśli wiesz, jak do tego dojść ze spokojem kogoś, kto nie musi się spieszyć, z stanowczością kogoś, kto nie szuka aprobaty, ona opuści gardę. I wtedy zaczyna się to, czego wielu szuka, a niewielu osiąga. Dobrowolne poddanie się, połączenie bez masek. Nie osiągniesz tego jednak za pomocą gotowych technik lub powtarzanych ruchów. Nie osiągniesz tego, gdy zrozumiesz, że dotknięcie szyi nie jest aktem fizycznym, ale cichą deklaracją. To powiedzenie palcami: jestem tu nie po to, aby cię zabrać, ale aby cię przytulić. Jest to gest powściągliwości, obecności, szacunku, emocjonalnego bezpieczeństwa. I to jest klucz, który otwiera znacznie głębsze drzwi. Wielu mężczyzn traci tę szansę, ponieważ są odłączeni od siebie. Nie wiedzą, jak żyć chwilą. Żyją uwięzieni w pośpiechu, w potrzebie udowodnienia sobie czegoś, w niepewności przebranej za pożądanie. Ale kobieta, zwłaszcza dojrzała, natychmiast to wyczuwa, ponieważ nie ma ochoty na gierki, nie imponuje jej już powierzchowność. Chce poczuć, że jesteś obecny, naprawdę obecny. A jeśli potrafisz to zrobić, jeśli umiesz odczytać jej oddech, jeśli wiesz, kiedy się zbliżyć, a kiedy się zatrzymać, wtedy następuje przełączenie. I to, co następuje potem, nie jest już seksem, ale komunią. Szyja jest pomostem między umysłem a ciałem, między tym, co czujesz, a tym, na co sobie pozwalasz. I to ty decydujesz, czy przejdziesz przez ten pomost jak niezdarny turysta, czy jak odkrywca, który wie, czego szuka, ponieważ ostatecznie wszystko sprowadza się do tego. Czy wiesz, jak dotknąć tego, czego nie widać? Czy nadal jesteś uwięziony w powierzchowności? Odpowiedź, mój przyjacielu, będzie miała ogromne znaczenie. Dotarliśmy do trzeciego punktu tego filmu i tutaj zaczynają się zmiany, ponieważ to, co będzie dalej, nie ma nic wspólnego ze skórą, ale z tym, czego doświadczyła ta skóra. Plecy, gdzie przechowuje to, czego nie mówi. A jeśli tego nie zrozumiesz, będziesz nadal dotykać na zewnątrz kobiety, która potrzebuje zrozumienia w środku.
Plecy są rodzajem archiwum emocjonalnego, nie dlatego, że są wrażliwe na dotyk, choć tak jest, ale dlatego, że gromadzą się tam ciężary dosłownie i symbolicznie. Ciało ma pamięć, a plecy są miejscem, gdzie życie pozostawia swoje ślady. Napięcia, frustracje, porzucenie, złamane obietnice – wszystko pozostaje tam. Kiedy więc dotykasz ją z intencją, nie tylko wywołujesz fizyczny bodziec, ale przemawiasz do jej historii. Ale jeśli kieruje tobą surowe pożądanie, jeśli robisz to w pośpiechu lub bez obecności, ona się zamyka. Sztywnieje, ponieważ wszystko czuje, a jeśli nie ma zaufania, pierwszą rzeczą, którą napina, jest plecy, ponieważ to tam się broni, tam się chroni. Strategia jest jasna. Nie chodzi o podniecenie, ale o wyzwolenie. Używanie rąk jako narzędzia do słuchania, zabawa ciszą, rytmem, oddechem. Nie szukaj natychmiastowej reakcji, ale raczej stopniowego otwierania się. Jakbyś mówił, nie jestem tu, żeby brać, jestem tu, żeby trzymać to, co nosisz. I choć brzmi to prosto, jest to coś, co bardzo niewielu mężczyzn potrafi zrobić, ponieważ wymaga to spokoju wewnętrznego, przybycia nie głodnym, ale spokojnym, niepotrzebującym, żeby ona się poddała, ale żeby się zrelaksowała z własnej woli. Wyobraź sobie następującą sytuację. Wdowiec w wieku 70 lat zaczyna spotykać się ze starszą kobietą. Pewnego wieczoru, podczas oglądania filmu, ona siada wygodnie i odwraca się do niego plecami. Zamiast od razu ją przytulić, delikatnie kładzie dłoń między jej łopatkami i pozostaje w tej pozycji, nie ruszając się, nie przyspieszając niczego, po prostu oddychając razem z nią. Kilka minut później ona zaczyna oddychać głębiej. Jej ciało rozluźnia się i bez słowa wie, że jest bezpieczna, że nie musi się bronić, że może się odprężyć. To właśnie, mój przyjacielu, odróżnia zwykłego mężczyznę od niezapomnianego. Nie potrzebujesz zaawansowanych technik seksualnych ani tekstów z filmów. Musisz być obecny. Musisz czytać ciało tak, jak czytasz ręcznym. Nauczysz się ją odczytywać, dowiesz się o niej rzeczy, o których nie wiedzą nawet jej przyjaciele. I właśnie wtedy zaczynasz coś zmieniać, ponieważ nie jesteś już tylko kolejnym bodźcem. Jesteś schronieniem, jesteś zaufaniem, jesteś przestrzenią, w której może odpocząć bez strachu. Zanim przejdziesz dalej, jeśli cokolwiek z tego, co usłyszałeś do tej pory, skłoniło cię do zmiany zdania, zasubskrybuj kanał i polub ten film. Chcę wiedzieć, z jakiego kraju się łączysz i proszę, zostaw mi w komentarzach jedno zdanie. Teraz rozumiem, gdzie szukać, ponieważ wciąż są ważne lekcje do odkrycia.
I ostatnia rzecz, zapewniam cię, może całkowicie zmienić sposób, w jaki odnosisz się do kobiet. Do tej pory rozmawialiśmy o obszarach ciała, które przechowują historię, emocje i niewypowiedziane decyzje. Ale wszystko to jest bezużyteczne, jeśli nie wiesz, jak odczytać znaki, które są tuż przed tobą. Ponieważ jest w niej część, która, jeśli umiesz ją inteligentnie obserwować, powie ci dokładnie, co do ciebie czuje, nawet jeśli nie powie ani słowa. I doszliśmy do czwartego punktu tego filmu. Jej dłonie, pomost między jej duszą a ciałem. Wielkim błędem, który popełnia wielu mężczyzn, jest patrzenie na dłonie kobiety jak na element dekoracyjny, jakby istniały tylko po to, aby pieścić, gotować lub trzymać torebkę. Ale nie. Dłonie są czystym językiem, są emocjonalnym zwierciadłem, a najbardziej destrukcyjną rzeczą, jaką możesz zrobić, jest ignorowanie ich. Dlaczego? Ponieważ istnieją gesty, które ujawniają strach, pożądanie, napięcie, otwartość lub opór. Ale ty, uwięziony w niepokoju, aby powiedzieć lub zrobić coś właściwego, nawet tego nie zauważasz. Mówisz, działasz, dotykasz, nie zdając sobie sprawy, że ona już się zamknęła lub że była otwarta, a ty nie wiedziałeś, jak do niej wejść. Ten błąd pojawia się po cichu. Pojawia się, gdy myślisz, że już wiesz, co działa, gdy powtarzasz wzorce z przeszłości, jakby wszystkie kobiety były takie same, gdy twój umysł szuka tylko rezultatów i zapomina o procesie. I co się wtedy dzieje? Zaczynasz zachowywać się jak emocjonalny robot. Dotykasz bez połączenia, mówisz bez obecności i nie wiesz dlaczego. Ona się ochładza, dystansuje, zamyka. Interpretujesz to jako brak zainteresowania, ale prawda jest inna. Nie umiałeś odczytać jej rąk. Nie zauważyłeś, że wyciągały się w twoim kierunku lub że się cofały. Nie zauważyłeś, czy drżały, czy się poruszały, czy oferowały ci coś, czy też mówiły wystarczy. Z psychologicznego punktu widzenia ręce są przedłużeniem układu nerwowego. Ich ruchy, świadome lub nie, odzwierciedlają to, czego umysł nie zawsze ma odwagę powiedzieć. Kiedy kobieta kładzie dłoń na stole, zrelaksowana, otwarta, mówi: czuję się tu dobrze. Jeśli ją chowa, chwyta się za ręce, dotyka szyi, mówi: nie czuję się jeszcze bezpiecznie. Jeśli nauczysz się to dostrzegać, nie tylko poprawisz swoje relacje, ale także zaczniesz patrzeć na świat nowymi oczami. A teraz najpotężniejsza część. Nie wystarczy tylko obserwować jej dłonie. Musisz również nauczyć się, jak trzymać jedną z nich z intencją. Nie jako pusty gest lub formalny gest. Trzymaj ją mocno, ale z szacunkiem.
Poczuj jej temperaturę, napięcie, gotowość. Jeśli ona zareaguje, jeśli ją zatrzyma, jeśli nie wycofa dłoni, to już wiesz, co to oznacza. Nie potrzebujesz słów. Dłonie dały ci pozwolenie. Zignorowanie tego jest kosztownym błędem, ponieważ nie odczytując jej sygnałów, stajesz się człowiekiem odłączonym, który żyje w jej głowie, podczas gdy ona mówi do ciebie swoim ciałem. I uwierz mi, to boli, ponieważ kiedy ona zda sobie sprawę, że nie umiesz słuchać tego, co nie jest powiedziane, umieści cię w tej samej kategorii, co wszystkich innych, którzy nie umieli dostrzec. A kiedy już tam wpadniesz, wróć. Zdobycie jej emocjonalnego zaufania jest prawie niemożliwe. Ciało mówi, ręce krzyczą, a ty decydujesz, czy nauczysz się tego języka, czy pozostaniesz emocjonalnie głuchy. Ponieważ ostatecznie to, czego kobieta pragnie najbardziej, to nie to, żebyś powiedział jej to, co chce usłyszeć, ale żebyś naprawdę ją widział, czytał ją, rozumiał bez konieczności wyjaśniania wszystkiego. A jeśli zaczniesz od jej rąk, będziesz bliżej dotknięcia tego, czego nikt inny nie był w stanie dotknąć. Dotarliśmy do piątego punktu tego filmu i jeśli to, co powiedziałem do tej pory, wstrząsnęło tobą, to to, co nastąpi dalej, zmusi cię do konfrontacji, ponieważ nogi poza pożądaniem są przekazem poddania się, który niewielu mężczyzn rozumie i który większość z nich niszczy z powodu niepokoju, ignorancji lub potrzeby potwierdzenia. Na tym etapie życia istnieje bardzo niebezpieczna pułapka. Przekonanie, że skoro kobieta pozwala ci zbliżyć się fizycznie, oznacza to, że istnieje między wami prawdziwa więź. To nieprawda. Całkowita nieprawda. Wielu starszych mężczyzn popełnia ten błąd. Przekonują samych siebie, że ona pragnie czegoś głębszego, tylko dlatego, że nie odrzuca ich zalotów. Nie dostrzegają jednak tego, co najważniejsze. Ona obserwuje, jak się zbliżasz, skąd bycia na czasie, to, co nastąpi potem, jest nieuniknione. Zamknie się, straci zainteresowanie i szacunek do ciebie. Bo dotknięcie nóg kobiety nie jest trywialnym gestem. To symbol, wiadomość. Nie wszystkie kobiety na to pozwolą, a jeśli to zrobią, nie zawsze wynika to z pożądania. Czasami jest to spowodowane presją, dyskomfortem lub nieumiejętnością odmowy. A ty, jeśli jesteś emocjonalnie nieobecny, możesz zinterpretować to jako oznakę poddania się, podczas gdy w rzeczywistości jest to oznaka braku połączenia, wewnętrznego dystansu, rezygnacji. A to jest najgorsza rzecz, jaką możesz wywołać u drugiej osoby. Konsekwencje tego błędu są brutalne. Stajesz się mężczyzną, który nie potrafi odróżnić poddania się od zgody i wtedy tracisz kontrolę nad sytuacją.
Stajesz się zależny od jej reakcji, zaczynasz szukać większej akceptacji, nalegać, umniejszać się, nie zdając sobie z tego sprawy, ponieważ nie umiesz odczytać emocji ciała i w końcu pogrążasz się w nieodwzajemnionym pożądaniu. A to oprócz tego, że jest smutne, budzi coś znacznie cenniejszego, twoją emocjonalną władzę. Czy można to odwrócić? Tak, ale nie za pomocą pustych taktyk lub frazesów z poradników. Odwraca się to, gdy zrozumiesz, że prawdziwa atrakcja rodzi się z szacunku, z czasu, z prawidłowej interpretacji. Kiedy dotykasz jej nóg dopiero po dotknięciu jej duszy, kiedy robisz to ze spokojem, z wewnętrznej pewności, a nie z potrzeby. Bo jeśli ona czuje, że nie jesteś zdesperowany, że nie jesteś tam z konieczności, ale z wyboru, wtedy coś się zmienia. Ona się relaksuje, może dojść do poddania się, ale musisz przyjąć inny sposób myślenia. Taki, który nie poddaje się niepokojowi. Taki, który nie jest przytłoczony strachem przed starzeniem się. Ponieważ kiedy działasz ze strachu, wszystko, czego dotykasz, jest skażone. Ona to wyczuwa i odsuwa się. Z drugiej strony, kiedy działasz z obecnością, z akceptacją tego, kim jesteś i ile jesteś wart, bez konieczności udowadniania czegokolwiek, wywołujesz w niej coś innego. Szacunek, ciekawość, głęboka atrakcyjność. Nie myl tego. Nie jesteś tu, żeby błagać o pieszczoty. Nie jesteś tu, żeby sprawdzić, czy nadal potrafisz. Jesteś tu, żeby się obudzić, żeby zrozumieć, że każda część jej ciała to historia, a nie trofeum. Że jeśli nie umiesz odczytać jej nóg, lepiej ich nie dotykać, bo to, czego nie dotyka się z szacunkiem, w końcu znika. A ty, który żyłeś już wystarczająco długo, aby zrozumieć wartość tego, co prawdziwe, nie możesz pozwolić sobie na ponowne wpadnięcie w pułapkę powierzchowności. Teraz albo nigdy. Albo staniesz się mężczyzną, który wie, jak nawiązać kontakt, albo pozostaniesz kolejnym, który próbuje, upiera się i zawsze kończy na marginesie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nie jesteś taki jak inni. Bo słuchanie tych prawd bez upiększania, bez fałszywych obietnic, bez znieczulającego cukru nie jest dla każdego. Wymaga odwagi, godności, a przede wszystkim zmęczenia życiem bez zaangażowania. A dzisiaj pokazałem Ci, że prawdziwy sekret nie leży w fizyczności, ale w emocjach, że to nie ciało ją podnieca, ale to, jak ją dotykasz z intencją, z obecnością, z tym, czego większość nawet nie potrafi. Teraz musisz podjąć decyzję. Kontynuować jak dotychczas, mając nadzieję, że wszystko zmieni się samo, lub przejąć kontrolę. Zmień sposób, w jaki się odnosisz, ponownie połącz się ze sobą, a następnie wywołaj w niej coś, czego nikt inny nie był w stanie obudzić, ponieważ już wiesz, że nie chodzi o technikę, ale o prawdę. Zostaw mi krótki komentarz.
Ona to poczuła i powiedz mi, z jakiego kraju nas oglądasz. Chcę przeczytać Twój głos, wiedzieć, że tu jesteś, że nie przeszedłeś obok jak wielu innych. Nazywam się Celia, a ten kanał Home of Wisdom istnieje z jasnego powodu. Aby powiedzieć to, czego nikt inny nie ma odwagi powiedzieć, aby wstrząsnąć sumieniami, obudzić śpiącego człowieka, pokazać tym, którzy oddali wszystko dla innych, że wciąż mogą odzyskać swoją godność, pragnienie, siłę. Nie jesteśmy tu po to, aby bawić. Jesteśmy po to, aby zmieniać. Subskrybuj i dołącz do społeczności mężczyzn i kobiet, którzy postanowili żyć z intencją. A jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, podziel się nią. Być może ty masz się dobrze, ale ktoś inny potrzebuje tego dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek. Nie pozwól, aby rozmowa ucichła. Obejrzyj jeden z filmów, które pojawią się na ekranie, ponieważ to, co zaczyna się od objawienia, może zakończyć się zupełnie innym życiem, a to zależy od ciebie.